Jeśli w waszym domu znajdziecie kostkę do gry, super, nuda wam nie grozi. Możecie wymyślać sobie bardzo, bardzo różne gry, jeśli te, które macie w domu, już się znudziły.
Głowa wam macha.
<laughs> Macha, Aluś do was macha głową. Wycięliśmy sobie dwa takie, dwie takie głowy. Ja też mam taką jedną. I narysowaliśmy tutaj bardzo dużo dzisiaj wspólnie obrazków.
Rzucę kostką.
Narysowaliśmy. Jeszcze za chwilkę. Najpierw pokażę, co narysowaliśmy.
Okej.
Narysowaliśmy sześć par oczu, sześć ust, sześć śmiesznych nosów, sześć par uszu, sześć brwi, par brwi oraz różne śmieszne fryzury. Wszystko sobie nary-, wszystko sobie narysowaliśmy.
Sześć, też sześć.
Teraz będziemy mm, rzucać, każdy po dwa razy, żeby sprawdzić, kto pierwszy ułoży i jaką buzię. Rzucaj pierwszy. Wylosowałeś trójeczkę. To oznacza, że będziesz losował uszy. Sprawdzimy, które uszy. Drugi rzut. Uszy numer cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Bierz, <laughs> bierzesz te uszy, dokładasz gdzie trzeba.
O!
Teraz moja kolej. Ja wylosowałam trójeczkę. Trzy to też uszy.
To taki L.
<laughs> Śmiesznie. Uszy. Okej, uszy. Teraz rzucam drugi raz. Mam piąte uszy. Raz, dwa, trzy. Twoje były czwarte, piąte. Moje są takie z kolczykami. Moje uszy z kolczykami.
Ale ty nie masz teraz kolczyków na sobie.
To ja nie. Dobrze, zrobimy teraz małą pauzę w filmiku, a potem pokażemy Wam, jak wyglądają nasze śmieszne buzie. U nas wyszło to tak. Moja buzia wygląda tak, z nosem króliczym i śmiesznymi ząbkami, kręconymi brwiami i włosami. <laughs> Poka-
A moja wygląda jak świnka.
A twoja wygląda trochę jak świnka, śmiesznie. Aluś ułożył swoją buzię pierwszy, więc wygrywa tę rozgrywkę i gramy dalej, <laughs> żeby robić kolejne buźki. Wszystkiego dobrego, udanego rysowania, udanego grania. Serdecznie Was pozdrawiamy. Pomachasz, synciu? Buziaki.
Nie, buzią.
<laughs>